Siemaneczko, tu Ziomek jeden dwa trzy X, a w dzisiejszym odcinku, pierwszym odcinku z Quake z serii, yy, o już zaczęliśmy, z serii Potyczki CubeGame, tak, Potyczki CubeGame, dobra. Musimy wylukać kogoś. Ajajajaj. No co tu nie można bić? Nikogo! Co to jest? Co to jest? Nie! Na którym miejscu jesteśmy? Jesteśmy prawie na ostatnim miejscu. Spadamy coraz niżej, coraz niżej. Powiem wam, coraz niżej! Co ja zrobiłem? Ajajajaj! Dobra, dobra. Się wyliżemy. Jest. Podniesiemy tą oglądalność. Jest. To my go rozwaliliśmy? Tak, my go rozwaliliśmy. Ajajajaj! Jest! Jest zastrzelona. A, poszłem. Dobra, coś nam nie idzie w tym Quake'u, ale w następnym nam pójdzie. Ajajaj, miłość była, była, była. Haha. Bucia, bucia, bucia. Ajajajaj. Mhm. Ilu zabiliśmy? Pięciu zabiliśmy. No dobra, sześciu. Może sześciu, już sześciu. O, każdy po sześć, dobra. Czyli jestem na równym etapie prawie z nimi. Dobra, zabiliśmy. Zabiliśmy. I jeszcze chciałem ją sprzątnąć, jeszcze z nosa miałem ją. Już tutaj miałem ją. Ajajaj, jest zabity. Nie, zostawili mnie, zabili mnie. Gdzie tu, gdzie tu wyjście jest jakieś? Tam jest, tam jest. Trzeba się kierować tam. No, chciałem strzelić, ten zmarnowana amunicja. Była w tym... A, biegłem za nim. Jak głupi, jaki biegłem za nim. Co ja robię? Co ja robię? Ajajajajaj! Jest zabity! Zabiłem go. Uhu. Juhu. Tak. Takie, takie, takie. Śpiewała matko, jak mnie zaskoczył. Widziałem go oczywiście, ale... No tam czają się jak jakoś kurna. Dobra, na którym miejscu jesteśmy? Ale niziutko, matko. Dobra, jakoś sobie poradzimy. Matko, weszliśmy w sam tłok. What the, what the fuck? Co to ma być? Mmm, no, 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 no. Rozwalił nas. No, co to ma być? Nie, ja się tak nie bawię, nie bawię się tak, nie! Co to jest za zabawa? Jest, zabiliśmy. Jest zabity. What the fuck? What the fuck? Jest, prawie, prawie. A, nie, no nie. Co to ma być? Żol! Haha, zabity. Haha, zabity. Nie jesteśmy na pierwszym miejscu, ale też nie jesteśmy na ostatnim. <laughs> Są plusy. Chyba trzeba jakoś znaleźć ten na środek. A już tam szparkują. Szparkanie.
Nie, ej, dobra jest. Dobry jest, kto prowadzi. Aaaa! Co mi się laguje trochę. Mm, da się grać, da się grać. Da się grać, jest zabity. Nie ma nikogo z nami, nie ma. Przed, przed nami. Jest zabity. Fujarę masz małą! Jo, padabadu! Fujareczkę. O nie, no nie, żal, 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 żal. Co ty tam, kurna? Stoisz, kurna. Jak jakiś snajper. Wygrał, nie! Żal, zabiłem siedemnastu. Oni po zabójca po dwadzieścia pięć. Kurde, nie. Ja się tak nie bawię. Idę na jeszcze jednego Quake'a, bo to kurna niesprawiedliwe jest. Nie ma tak, ja się tak nie bawię. Patrz, o, o, ciśniemy na jeszcze jednego Quake'a. Tym razem wejdziemy na... Mm, mm, No to wbijamy na siedemnastkę. Jak tak. Wiem, że jedna mapka jest do Quake'a, ale przyzwyczaiłem się już do niej. Nie jest tak źle. Tym razem musimy sobie jakąś miejscówkę znaleźć do kampienia. Może, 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 może też szerokie i głębokie. Znalazłem tutaj. Tutaj sobie będziemy stali i będziemy sobie kampili. Zobaczcie, jak nie będzie nam szło, to zejdziemy na dół. I będzie gites. Dobra, dziesięć sekund. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. Idzie jakiś... O, wyszedł chyba. Nie wiem. Dobra. Yy, o nie, o nie, zapomniałem, że następny. Przeniesie się. Dobra, dobra. Dobrze jest, dobrze jest, na razie. Ajajajajaj! Dobra. Nie, nie gadaj, że startuję ten sam. Co oni sobie robią? To jest normalne. Dobra, na pierwszym miejscu jesteśmy. Nie jak nigdy, jak nigdy dokładnie. Dobra. Pierwsze miejsce, pięciu zabitych, inni po trzy, dobra. To będzie dobrze, będzie dobrze. Wierzę w siebie. Będzie dobrze, wygramy to z piękną dumą. Z tyłu go sprzątnęliśmy. Ups, nie, nie ma tu nikogo. Nie ma, jest, jest, nie, nie ma, nie ma, nie ma, to nie było. Fałszywy alarm! Dobra, postaramy się teraz to wygrać. Nie, sprzątał nas. Co za cieć. Trzeba jakoś skoczyć tam profesjonalnie. Profesjonalnie go sprzątnąć. Sprzątnęliśmy go. I teraz tego. Dobra, sprzątnęliśmy go. Ośmiu zabitych. Trzeba się zobaczyć do tyłu, nie ma nikogo. Wow, trzeba się patrzeć do przodu, co ja gadam. Dobra, zabity. Dobra, spokojnie. Jest zabity. O, dobra. No, idziemy równo z tym. Godzwych. Godzwych? Nie wiem, jak to się czyta. On sobie wymyślał nick, nie ja mu.
Nie, no nie, no co to ma być? No co to ma być? Szczerze powiem, no. Co to ma być? Chodźmy do rożku. Może nam łatwiej będzie. Oj, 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 od razu nas sprzątali. No to, no to kurde. Taktyka nie jest za dobra, szczerze. Taktyka nie jest za dobra, ta. Dobra, zejdziemy na dół, żeby się nas nie skampił. Nie ma go tu? Jest tam! Jest tam! Wilczek, gonić go! Gonić go! A, za, za, kurde, no. Drugie miejsce, no, ja nie wybaczę sobie tego, jak przegram. Nie wybaczę sobie tego. Drugie miejsce to jest normalnie masakra. Kurna, z piłą łańcuchową. Drugie miejsce masakra. Zabity? Jest zabity. dwunastu zabijamy. No, zanim mu dorównam to. O, M G. No, gdzie tu jakiś się czai, czai. Mhm. Przyczaimy się na niego. No kurde, podsunął nam się kurna pod nasz, naszego gun, gunksa, gun, gun, naszego, naszą broń profesjonalną A K czterdzieści siedem normalnie. Zaraz mu wyrównamy, wyrównujemy już powoli. Jest! Jest powoli! osiemnaście, jesteśmy prawie na równi. Nie, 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 nie! Nie, co ja robię, co ja robię? Co ja robię? Ajajaj, jest, jest! Prawie na równi, prawie na równi idziemy. Niedługo się skończy. Niedługo się skończy. Fuck, trzeba uważać. Nie chcę zostać na drugim miejscu. Jest, jest, jestem na pierwszym miejscu. Teraz kto mi dorówna? No, chodź, come on, come on, come on. Jest! dwudziesty drugi, zabity. A nie, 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 nie. Zabity. Fuck, zabili mnie. Wow! Wow, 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 wow! Nie, no nie, co to ma być? Żal! Kurna, zwisa ci, zwisa ci, nie! Coś ci spadło! Jest! Wygraliśmy! Jest! Aaaa! Ciśniemy, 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 ciśniemy! No co za pedzie, no! Kurde, jest, jest, jestem nadal na pierwszym miejscu, pierwsze miejsce. No, nie sprzątali nas. Wygrałem, wygrałem! Nie, przegrałem, no, nie, no żal, co to ma być? Na drugim miejscu, jednym punktem dobił mnie jeszcze w ostatniej chwili. Nie, nie, to, to nie, to nie, nie wybaczę mu tego, nie. To nie do wybaczenia jest normalnie. Dobra, to może już się pożegnajmy. No to na razie i lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Zapraszam do następnego odcinka. Nara!